Także koniec dzisiejszej przygody. Po czterech godzinach kopania na tych polach, tu dwóch właściwie tylko, wykopałem takie ciekawe rzeczy. Trochę widelców. Na jednym gdzieś coś tam jest napisane, pewnie nie na wszystkich to się zobaczy. Także było odlotowo, bo nawet kurde dwa odrzutowce. Jakieś badziewia. Ciężko powiedzieć, co to było, jakieś dziwne rzeczy. Jakieś tam trzy monety, ale to nic ciekawego. No i najważniejsze to, zegareczek. Chyba otwierany nawet. Z jednej, z drugiej strony. Zobaczymy w domciu. Także było odlotowo dzisiaj nawet. To jest właśnie taki kurwa oto wykrywacz. A Szkocja. Szpadel uniwersalny, bo ciężkie warunki do kopania. Kamienie, nie kamienie. Jest gdzie chodzić, także coś jeszcze pewnie tu się ciekawego wykopie. Jutro pewnie uderzę tam na tą górkę. Także dzień udany. Uff, trzeba iść do domciu. Nara.